Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom pierwszy. Dnia piątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tak wiele orędzi jest potrzebne światu. W krótkim czasie glob ziemski będzie dotknięty wielką karą za grzechy, a szczególnie za to, że kraje cywilizowane pozwalają panoszyć się satanistom, którzy dokonują mordów na dzieciach. Nikt im tego nie zabrania, nie wprowadza się zakazów prawnych i ścigania jako przestępców. Zbezczeszczają też kościoły i moje święte ciało. Pozwalają im rozwijać się, aż zaczną mordować tych, którzy im będą wchodzić w drogę. Będzie wielki płacz i rozpacz matek, ojców i sierot, ale wtedy już będzie za późno. Macie rozum i oczy, sami dopuściliście do tego, wiedzieliście, na co ich stać. Potrafią z pełną zaciekłością prześladować mój Kościół. Przestrzegamy was, rodzice, abyście dobrze chronili swoje dzieci przed złem. Już teraz przelewa się niewinna krew za tych, co żyli w wielkim grzechu. Gdyby ludzie się opamiętali, to kar by było o wiele mniej. Umiłowane moje dzieci, które żyjecie z Bogiem i dla Boga, módlcie się za tych opętanych przez szatana. Każda modlitwa powstrzymuje od złych czynów i szatan nie może wykonać tego, co zamierzał. Modlitwą, ofiarą i postem osłabiajcie jego moc i jego działanie. Potrzebuję bardzo dużo waszych modlitw i ofiar, aby zwyciężyć zło. Dzieci moje, nie oglądajcie się na rządzących krajami. Zwracam się do waszych serc, ratujcie te nieszczęsne dusze, które tak bardzo kocham i pragnę zbawić, ale potrzebuję do tego waszych modlitw. Błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.